Na pewno chcieliśmy tutaj wygrać. Wiedzieliśmy, że no niestety Jeziorak gdzieś jest w jakimś dołku, kryzysie. Świadczyły o tym wyniki. Z drugiej strony wiedziałem też, że zawsze gdzieś jakaś seria może się skończyć. Ale dzisiaj zagraliśmy kolejne dobre spotkanie, na dobrej intensywności uważam, zasłużenie wygraliśmy to spotkanie. I z tego bardzo się cieszę, że dopisaliśmy kolejne punkty. No może nie w tym momencie na trudnym terenie, ale Jeziorak to zawsze Jeziorak, przynajmniej tak to pamiętam ze swoich tutaj przygód piłkarskich, potem trenerskich. No cóż, tutaj na pewno nie chcę za mocno się mądrzyć, bo wiem i jaka jest dola trenera, co gdzieś tam musi Adam przeżywać w tym wszystkim. Także życzę Jeziorakowi wszystkiego dobrego w tym wszystkim. Na pewno jakaś... My ogólnie inaczej powiem o naszym klubie. My jesteśmy szczęśliwi, że jako Beniaminek dalej kontynuujemy dobrą passę, 12. mecz bez porażki. Myślę, że to też już nie jest przypadek. Pracuję w tym klubie prawie 2 lata. Gdzieś jakąś mamy wspólną myśl z prezesem, z zarządem w tym wszystkim. Budujemy spokojnie drużynę. Także chciałbym pogratulować wszystkim, że jest spokój w tym wszystkim, racjonalność i to gdzieś procentuje. A w piłce to jest tak, że akurat nam zazębiło to wszystko, punktujemy, cieszymy się. Z drugiej strony oczywiście można powiedzieć, że Jeziorak jest w jakimś kryzysie. Ale zawsze Jeziorak to jest Jeziorak, bardzo mile tu przyjeżdżam, wspominam swoje mecze z Jeziorakiem, czy jako zawodnik Stomilu, czy jako trener, także życzę temu klubowi wszystkiego dobrego. Niech się podnosi z tego wszystkiego. I tyle, a my jesteśmy szczęśliwi, że dopisaliśmy kolejne punkty. Dziękuję.
Dziękuję, trener Adam Boros.
Gratuluję przede wszystkim trenerowi zwycięstwa, zasłużonego zwycięstwa, aczkolwiek kolejny raz musimy się zastanawiać, co by było, gdybyśmy nie prezentowali w wielu sytuacjach, nie stwarzali prezentów zespołowi przeciwnemu. Już kolejny raz kilka bramek, do kilku bramek można <clears throat> Można mieć dziwne myśli, jak się zachowują zawodnicy w prostych sytuacjach i jak tracimy te bramki. Ogólnie rzecz biorąc, muszę powiedzieć, że tak, no zazdroszczę takiej stabilizacji wyrównanego zespołu, pracy konsekwentnej od jakiegoś czasu. Mam nadzieję, że to jest przed nami. Na dzień dzisiejszy my jako klub, jako zespół jesteśmy tak naprawdę chyba na początku tej drogi. My nie byliśmy na początku tej drogi nawet w lipcu, tylko chyba teraz jesteśmy jeszcze w dalszym ciągu na początku tej drogi. Cały czas rotacja, cały czas różnego rodzaju problemy, kartki, kontuzje. <clears throat> Ubyło nam w ostatnim czasie 6 zawodników. Do tego wszystkiego próbujemy to w jakiś sposób scalać, w jakiś sposób budować. Będziemy chcieli na pewno w kolejnych meczach zapunktować, żeby ta zaliczka punktowa na wiosnę nie była zbyt skromna, bo będzie pewnie wtedy ciężej rozmawiać o utrzymaniu się w tej lidze. Natomiast, no tak jak mówię, chyba na dzień dzisiejszy to jest kwestia tego, żeby się w jednym meczu pozbierać, żeby to załapało i dociągnąć do końca, szukając punktów w tych trzech kolejnych meczach, i mam nadzieję, że ten plan jeszcze nam się powiedzie, natomiast no, trzeba mocno będzie zweryfikować sposób prowadzenia i sposób realizacji założeń budowania tego zespołu na wiosnę w stosunku do tego, co miało miejsce począwszy od lipca. Gratuluję jeszcze raz, życzę powodzenia. Wygrał dzisiaj zespół na pewno lepszy, solidniejszy. I tyle. Dziękuję bardzo.